W tym odcinku Merytorycznie o giełdzie będzie o najbardziej medialnym wskaźniku końca bessy. Zastanowimy się, czy jest już za nami, o tym, jaki sektor dzięki pandemii i globalnym problemom logistycznym zalicza kolejny rekordowy rok oraz kiedy i jak bardzo pojazdy elektryczne sprawią, że spadnie zapotrzebowanie na ropę naftową. Ja nazywam się Cymcyk Piotr i w tym cotygodniowym materiale pokazuję Ci 7 najciekawszych danych z giełd, gospodarek i rynków, które udało mi się znaleźć. No to zaczynamy. Zaczynamy od tego, że jak już wszystkie media krzyczą o bessie, to najczęściej jest to jakaś oznaka przesilenia. Jest coś takiego jak R-Word Index, czyli wskaźnik medialności recesji. Może i brzmi głupio, ale agreguje, ile razy zostało użyte słowo recesja w ciągu kwartału. Liczą się wszystkie wzmianki publikowane w takich czołowych czasopismach, jak na przykład Wall Street Journal albo New York Times. Gdy już wszyscy zaczynają pisać o recesji, to najprawdopodobniej już w niej jesteśmy, albo tak naprawdę zaraz się ona skończy. Media zawsze działają z opóźnieniem, a do tego lubią dorzucać takie mocne i agresywne, straszne nagłówki. Intuicyjnie pewnie każdy wie, że nie tylko w przypadku recesji media tak działają, tylko w przypadku każdego jakiegoś strasznego wydarzenia, również tego, który dotyczy bessy. Gdy już wszyscy piszą o tym, że coś się wydarzy i że coś już jest tuż przed nami, no to najprawdopodobniej to już jest ten moment, w którym wszystko co najgorsze jest za nami. Tak samo było chociażby w przypadku indeksu MSCI Brazil, gdzie widzisz okładkę The Economist oraz to, kiedy ona została opublikowana, a także jak później kształtował się wykres indeksu MSCI Brazil. Tak samo było w przypadku okresu silnego umacniania się dolara, kiedy okładka pojawiła się w tym punkcie, a później wszystko poszło w dół. Nie zwracaj uwagi na słowo today, bo obrazki powstały w innym okresie. Tak samo było też w tym bliższym nam okresie, czyli w okresie krachu covidowego, gdzie pod koniec lutego The Economist publikował okładkę, jak to świetnie radzi sobie rynek, a około 23 marca publikował, jak to już wszystko jest najgorsze i fatalne i nie ma czego zbierać. No później mieliśmy już tylko solidne odbicie. I podobnych przykładów z innych okładek, na przykład z czasopisma Barron's, mógłbym znaleźć naprawdę całą masę. I podobnie by było, jeśli szukałbym też po okładkach polskich czasopism albo dzienników, na przykład w przypadku Pulsu Biznesu czy Parkietu. Oczywiście to nie jest żaden idealny wskaźnik, ale mam nadzieję, że rozumiesz jego ideę, czyli jeśli już wszyscy mówią, że będzie bessa i że jest katastrofa, no to najczęściej już jest po tej katastrofie, przynajmniej w największej jej części. Gdy w piątek 17 maja indeks S&P 500 przywitał się chwilowo z oficjalną bessą i spadał od swoich ostatnich szczytów o ponad 20%, to również media oszalały i jeśli spojrzeć na dzienną liczbę wzmianek w nowych artykułach, które mówią o bessie, No to więcej w ciągu ostatnich 10 lat było ich jedynie 12 marca 2020 roku, a tak silny wystrzał często zbiegał się z początkiem formowania jakiegoś rynkowego dna. A jednym z lepszych przykładów tego, jak rozedrgany jest obecnie rynek, jest sytuacja związana ze Snapchatem, bo w poniedziałek 23 maja Snapchat podał do wiadomości, że w tym kwartale, drugim kwartale 2022 roku najprawdopodobniej nie osiągnie takich wyników finansowych, jakie sam przed sobą postawił, zrzucając winę na trudne otoczenie rynkowe. No i Wall Street brutalnie ukarał nie tylko Snapchata, ale też swoją drogą wszystkie inne firmy związane jakkolwiek z reklamą, czy to w social media, czy z reklamą w internecie. Snapchat zaliczył tego dnia największy dzienny spadek kursu w historii swoich notowań o prawie 40, ponad nawet 40%. No, paradoksalnie niecały kwartał temu, gdy po raz pierwszy pokazał zysk i podniósł prognozy na ten bieżący kwartał, którego nie dowiezie, zaliczył największy jednodniowy wzrost kursu w historii o prawie 60%, a to z kolei miało miejsce dokładnie dzień po spadku kursu o ponad 20%. No taki los spółek wzrostowych w Stanach, więc jeśli sądzisz, że to nasza GPW jest zmienna, a na dużych zagranicznych spółkach o miliardowej kapitalizacji takie rzeczy są niemożliwe, no to ten wykres powinien wyprowadzić cię z błędu. Poza Snapchatem ukarana została jednak, tak jak wspomniałem, też firma Meta, która zaliczyła spadek o prawie 8%, firma Pinterest, która zaliczyła spadek o ponad 24%, a nawet Google, które spadło o ponad 5%. Trochę tak jakby wszyscy założyli, że gorszy, a w zasadzie gorszy od potencjalnych prognoz samego Snapchata kwartał, no sprawił, że już reklama w internecie odchodzi do lamusa i nikt nie będzie się tam reklamował, bo mamy trudne otoczenie gospodarcze. Spółki social media faktycznie żyją z reklam, zresztą tak samo jak Google, ale reklamy w internecie nigdzie się nie wybierają. I wiele analiz wskazuje, że będą rosły najszybciej spośród wszystkich kanałów mediowych. Jedna z analiz od Zenith wskazuje, że średnioroczny wzrost globalnych wydatków na reklamę w mediach społecznościowych będzie rósł o prawie 15% w latach 2021-2024. No daleko wyprzedzając wydatki na telewizję, radio czy prasę. Świat coraz bardziej migruje do online'u, a wraz z nim będzie tam migrowała reklama. Razem z reklamą będą tam też migrowały zyski tych wszystkich firm, które działają w świecie, czy to social mediów, czy reklamy internetowej. I nie chciałbym, żebyście za bardzo hejtowali, czy to Snapchata, czy Evana Spiegla za te błędne i chybione prognozy odnośnie własnego kwartału, bo prognozowanie wcale nie jest takie łatwe, o czym też powinni świetnie zdawać sobie sprawę ekonomiści, którzy na przykład prognozowali inflację. Inflacja na świecie hula w najlepsze. O tym, że w Stanach faktycznie minęła już swój szczyt i będzie Powoli, powoli spadać. Pisałem już zresztą sam wielokrotnie, czy to chociażby we wpisie, co jeśli inflacja w USA faktycznie jest przejściowa. Możesz też znaleźć film na ten temat, który publikowaliśmy na YouTubie, oraz we jeszcze wcześniejszym wpisie, że inflacja w USA zaraz zacznie spadać. No, ale jednocześnie otwarcie przyznaję się do tego, że prognozowałem ten szczyt inflacji sam dla siebie tak naprawdę jeszcze na przełomie 2021 i 2022 roku. No tak, później przyszła wojna, która naturalnie podbiła tą inflację i wydłużyła ścieżkę, no ale jednak pierwotna prognoza była taka, że szczyt będzie na przełomie 2021-2022. To dokładnie pokazuje, że sporo z ekonomicznych prognoz długoterminowych no jest tak naprawdę trochę wróżbami. I teraz uwaga, w tym nie ma absolutnie nic złego. Oczekiwanie od kogokolwiek, że raz dana prognoza będzie cały czas obowiązywała niezmiennie przez na przykład 12 miesięcy, no jest po prostu naiwne. Ten, kto dokonuje aktualizacji prognozy, często traktowany jest jako ktoś, kto poniósł porażkę, ale to nieprawda, o czym bardzo dobrze jest opisane w książce Super Prognozowanie, którą Ci serdecznie polecam do przeczytania, bo najlepsi progności mają to do siebie, że reagują na zmieniające się otoczenie, no i aktualizują swoje prognozy w zależności od tego, jak to otoczenie się faktycznie zmieniło. No nie zmienia to faktu, <laughs> że nawet potem, widząc taki wykres, jaki teraz widzisz przed sobą, no można uśmiechnąć się pod nosem i pomyśleć, że wszyscy ci ekonomiści to są tak naprawdę nic nie warci i powinni iść, nie wiem, na przykład, nie wiem, zacząć sadzić marchewkę, bo w prognozowaniu raczej nie idzie im najlepiej. To, co widać, to jaki jest obecnie poziom inflacji w Stanach, to ta biała kreska, oraz jak wyglądały prognozy inflacji w Stanach, tej, która jak miała wyglądać ta biała kreska, w różnych etapach w ciągu ostatnich 2 lat. No, jak widać, dość często prognozy ekonomistów rozmywały się z tą rzeczywistością, która potem nastała. No, czy tym razem będzie inaczej, a my zaraz zobaczymy raptem kolejny wystrzał inflacji i kolejną rewizję prognoz? Myślę, że nie. No chyba że coś się zmieni i wtedy trzeba będzie aktualizować prognozę. Prognozy z kolei, i to na pewno w górę, musiały sobie aktualizować firmy z sektora frachtu morskiego, bo rok 2021 i 2022 mogą zaliczyć do jednego z najlepszych w całej swojej historii. Niedobory podaży, potem gigantyczny popyt, potem jeszcze wojna, problemy z łańcuchami logistycznymi na świecie. Wszystko to doprowadziło do tego, że sektor frachtu morskiego urósł naprawdę mocno w sile. I jeszcze do 2020 roku, no to nie był jakoś wybitnie marżowy biznes, ale początek pandemii wywrócił to wszystko do góry nogami. Zyski operacyjne tego sektora w 2021 roku zbliżyły się do 200 miliardów dolarów, a w 2022 roku prognozowane są na blisko 300 miliardów dolarów. No powiedzmy sobie wprost od razu, bo ta kura nie będzie znosiła złotych jajek w nieskończoność, bo w końcu ta globalna logistyka się ustabilizuje. Zresztą stawki frachtu morskiego już zaczęły się cofać trochę ze swoich szczytów z końcówki 2021 roku.
No niemniej jednak nawet po tych spadkach wciąż, jeśli porównać je do tych cen sprzed 2020 roku, to widać wzrosty o dobre 300-400%. No efekt jest taki, że dziś biznes kontenerowy ma się lepiej niż kiedykolwiek. No i ma to swoje odzwierciedlenie w stopach zwrotu spółek, które się tym zajmują. Bo mamy na przykład taką firmę jak Maersk, której kurs podskoczył w ciągu ostatnich 2 lat o 200%, albo taką firmę jak Zim Integrated Shipping, której kurs podskoczył o prawie 700%. I paradoksalnie nawet po tych wzrostach i nawet jeśli ceny frachtu morskiego spadną o kolejne 20%, to i tak te firmy wydają się być trochę niedowartościowane. I może nie do końca niedowartościowane, ale na pewno niedoinwestowany jest cały sektor naftowy. Jeszcze kilka lat temu wszyscy myśleli, że sektor naftowy odchodzi do lamusa i w sumie nikt nie chciał go dotykać, na wszelki wypadek trochę traktowano go jako trendowatego kolegę. Schyłkowy biznes, który jest nic nie wart. Te niskie marże w zestawieniu z słabnącym prognozami słabnącego przyszłości popytu, no sprawiły, że nikt nie palił się za bardzo do tego, żeby w ten sektor inwestować. Zresztą wiele firm ma też pewnie uraz do tego, jak wcześniej zainwestowały między 2012 a 2014 rokiem, kiedy był cały gigantyczny szał związany z łupkami. W którymś momencie kredytowanie dla sektora zaczęło wysychać, no a firmy, które zajęły się łupkami, musiały tak mocno i tak bardzo pompować tą ropę i zalewać rynek ropą, żeby tylko utrzymać się na powierzchni i spłacać swoje bieżące rachunki, no że po tym zalaniu rynku ropą cena ropy naturalnie spadła, a spirala ich problemów się nakręcała, no bo osiągali coraz mniejsze zyski z coraz większej paradoksalnie produkcji. Problem tak naprawdę eksplodował w 2015 roku, kiedy masa z tych firm zajmujących się łupkami złożyła wniosek o bankructwo. Ten psychiczny uraz został wśród niektórych spółek na stałe. Dokładając do tego ogólny trend związany z ESG, z rozwojem zielonej energii, no to doszliśmy do sytuacji, w której inwestycje w jakiekolwiek eksploracje kolejnych nowych złóż ropy naftowej po prostu sukcesywnie od 2014 roku spadały. Dziś okazuje się, że jednak ropa raczej będzie potrzebna nam trochę dłużej niż pierwotnie zakładano, a świat obudził się w świecie, gdzie cały sektor jest tak naprawdę trochę niedoinwestowany. Co zresztą dość dobrze widać na tym wykresie, jak wyglądała wartość globalnych inwestycji w miliardach dolarów w eksplorację i produkcję ropy w podziale na różne segmenty od 2010 roku no do 2021, tu to prawda jest estymacja, ale w 2021 ten poziom finalnie był zbliżony do poziomu z okolic 2020 roku. No teraz przy istotnych wzrostach cen ropy faktycznie inwestycje zaczęły się powoli rozkręcać, bo okazuje się, że nawet nudny sektor naftowy też potrafi wykręcać spore marże, I w zasadzie to nawet dać całkiem niezłe zyski, ale na zagospodarowanie tej luki no nie wydarzy się w ciągu roku albo dwóch, zwłaszcza że niektóre firmy wciąż dość mocno zachowawczo podchodzą do takich inwestycji na bazie swoich poprzednich doświadczeń i trochę estymując, że ten boom na ropę, który ma miejsce od 2021 roku, jest jednak przejściowy. Jeśli interesuje Cię jakoś więcej informacji odnośnie tego, jak kształtuje się obecnie rynek ropy i jak prognozujemy cenę ropy na najbliższe 12 miesięcy, mam nadzieję, że lepiej niż ci ekonomiści prognozowali poziom inflacji, no to więcej na ten temat znajdziesz w tym wpisie, który teraz widzisz przed sobą. Co dalej z cenami ropy, prognoza na najbliższe 12 miesięcy. On akurat jest dostępny dopiero po zalogowaniu, no ale dlatego warto się zalogować. No faktem jest jednak, że popyt na ropę w długim terminie gdzieś tam w przyszłości będzie się obniżać. Również będzie miało na to wpływ rozwój pojazdów elektrycznych. No, nawet najwięksi sceptycy sektora EV czy Elona Muska muszą przyznać, że ten sektor to jednak przyszłość. I pomimo, że ta przyszłość jest odległa, no to nie bez powodu Tesla jest dziś wyceniana na ponad 700 miliardów dolarów. Czy to dużo? No rynek nie wycenia tego, ile Tesla jest warta dzisiaj, tylko ile cały sektor może być wart w przyszłości i jaki może być udział Tesli w tym sektorze w przyszłości. A faktem jest, że sprzedaż pojazdów elektrycznych zaczyna rosnąć naprawdę dynamicznie. Rynek ten praktycznie nie istniał przed 2016 rokiem, gdy łączna liczba zarejestrowanych rocznie aut elektrycznych nie przekraczała nawet miliona sztuk i odpowiadała za mniej niż 1% wszystkich globalnych rejestracji. Dziś, zaledwie 5 lat później, w 2021, łącznie zarejestrowano ponad 6,5 miliona samochodów elektrycznych w jednym roku, no i to odpowiadało już za ponad 8,5% wszystkich zarejestrowanych na świecie aut w danym roku. No oczekiwanie, że ten trend zwolni, byłoby mocno naiwne, zwłaszcza teraz, gdy już prawie każdy producent samochodów ma w swojej ofercie elektryki i silnie stawia na ich promocję. Kolejne lata będą prowadziły do tego, że liczba rejestrowanych EV będzie wzrastała, no i będzie też wzrastała w ujęciu do wszystkich zarejestrowanych w danym roku aut. A finalnie gdzieś w odległej przyszłości pewnie nawet do całkowitego wyparcia aut spalinowych. Pewnie, że to nie będzie za 5 lat, to nawet nie będzie za 15 lat, ale gdzieś kiedyś w przyszłości zapewne się wydarzy. No i to sukcesywnie będzie również zmniejszało popyt na ropę naftową. Z zestawienia, które widzisz teraz przed sobą, wynika, że rozwój pojazdów elektrycznych całego sektora ma doprowadzić w 2030 roku do zmniejszenia globalnego dziennego zapotrzebowania na ropę o około 4 miliony baryłek, a w 2040 roku dzienne zapotrzebowanie na skutek tego rozwoju sektora pojazdów elektrycznych ma już spaść o około 14 milionów baryłek. No oczywiście w takim horyzoncie to i tak są prognozy wyssane z palca, ale faktem jest, że EV rośnie, będzie rosnąć I w końcu przełoży się na to, że świat będzie potrzebował mniej ropy dziennie. A na sam koniec chciałem jeszcze przejść do sektora energetyki atomowej. W 2021 roku w kwietniu publikowałem dokładnie dla Was taki dość duży research odnośnie tego, jakie myślę, że będzie kształtowała się cena uranu w ciągu najbliższych lat. Ten research widzisz teraz przed sobą, to wpis uran przed szansą na wielką hossę, jak możesz na tym zarobić. Od tego czasu minął rok, a ceny uranu wzrosły o 83%. Swoją hossę zaliczyły też spółki uranowe, które w pewnych okresach dawały nawet stopę zwrotu ponad 100%. No tylko że rynek dalej traktuje je jako spółki o bardzo wysokiej becie, więc teraz po tej wielkiej rynkowej wyprzedaży oddały praktycznie całą tą 12-miesięczną zwyżkę. Nie będę tu rozwijał tego, czy dalej jestem byczo nastawiony do całego sektora, czy nie, bo na ten temat trzeba przygotować osobny, dużo większy research. Jeśli chciałbyś, żebym coś takiego zrobił, to daj mi o tym znać w komentarzu pod tym filmem, wtedy będę wiedział, że faktycznie warto. Ale to, co na pewno się zmieniło przez ostatnie 12 miesięcy, to społeczna akceptacja do całej energetyki atomowej. Wcześniej społeczeństwa europejskie rozpatrywały energię atomową tylko pod kątem ewentualnych zmian klimatycznych. A dziś doszedł do tego jeszcze jeden element, czyli odcięcie się jak najszybciej od energii z Rosji. I okazuje się, że na pytanie zadane odnośnie do tego, czy postawić na energię atomową, aby zapobiec zmianom klimatu oraz przestać płacić Rosji, przewaga odpowiedzi twierdzących występuje praktycznie w każdym przebadanym kraju. Eliminując z tego równania osoby nastawione do całego pomysłu neutralnie, no widać jeszcze lepiej, że społeczna akceptacja wobec całej energetyki atomowej, która była już silnie wcześniej zachwiana, czy to po katastrofie w Fukushimie, czy w Europie, gdzie pokutowała jeszcze z czasów katastrofy w Czarnobylu, no zaczęła się zmieniać o 180 stopni. Dziś, aby tylko zakręcić kurek z pieniędzmi dla Rosji, wszyscy nagle zapragnęliśmy atomu. To dobrze, zwłaszcza że to nastawienie społeczne było jednym z ważniejszych elementów, które blokowało jakikolwiek rozwój energetyki atomowej w Europie. I to była ostatnia dana, najciekawsza z tego tygodnia. Jeśli tego typu materiały Ci się podobają i ten materiał też Ci się podobał, to nie zapomnij zostawić łapki w górę, kliknąć guzika subskrybuj, no i zostawić ikonkę dzwonka, bo dzięki temu wszystkie materiały, które będą też w przyszłości, będziesz dostawał bezpośrednio na swoje konto na YouTubie, no i żaden Ci nie ucieknie. Na sam koniec chciałem Cię jeszcze serdecznie zaprosić do naszej strefy premium, gdzie o wiele więcej już bezpośrednio analiz, czy to konkretnych sektorów, czy spółek z Polski, czy zagranicy, między innymi ten wspomniany sektor, research o całym sektorze ropy naftowej jest dostępny dla naszych czytelników. Do tego co 2 tygodnie spotykamy się na specjalnych webinarach na żywo, gdzie rozmawiamy po prostu o tym, co tam na rynku było słychać, jest słychać, no i co może być słychać oraz co chyba najciekawsze, pokazujemy tam nasz własny, pełny, transparentny, prywatny portfel inwestycyjny.
No, w którym są zarówno zyski, jak i straty, no ale na pewno są tylko realne transakcje na prawdziwych pieniądzach, na naszych i moich własnych oszczędnościach. Na dzisiaj to tyle. Dzięki, do zobaczenia i do zarobienia.